Dzisiaj jesteśmy z najlepszą ekipą z Palionowa, z Papilionowa, gdzie będziemy grali w Brawl Stars piłka nożna. Przywitajcie się!
Po, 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 siema!
Siema! Cześć, Lolo!
I zobaczcie, ja jestem najlepszym El Primosem, e, Deyv jest e, Frankensteinem, a Bolo, a Bolo jest nubkiem.
Lecimy! Frankiem!
Po prostu Bolo jest nubkiem.
Zobacz, ale nie chwal się, Lolo, no bo pierwszy raz, kurde, zobaczysz moją wy- wyższość.
A, ble, ble, ble. Ej, czekajcie.
Dobra, lecimy!
Czy są tu jakieś fajne rzeczy w sklepie? Bo widzę, że coś za darmo miałem do odebrania. Poczekaj. <gasps> Uuu, darmowe kredyty. Lubię za darmo rzeczy. A wy za darmo możecie dać łapkę w górę. Dobra, wszystko mamy, więc lecimy, odpalam, zaczynamy, chłopaki. Dzisiaj Mistrzostwa Świata w piłkę nożną w Brawl Stars.
Kurde.
Ja jestem genialnym Cristiano Ronaldo i pokażę wam, jak się tu gra.
A no, no to jak Cristiano Ronaldo, to nie jesteś aż taki genialny. <laughs>
A wiecie co? Ja...
Najlepszy piłkarz na świecie, to co ty? Dawajcie, panowie.
Messi!
Ja tego trybu...
Dobra, dobra, chłopaki. Biorę piłkę! Szybko!
Pyk, pyk, pyk.
Mnie to nie interesuje! Ja idę strzelić gola!
O kurde, patrz, co zrobił!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Weź!
Jest! A! Co to było?
Dobrze!
Dobrze.
Ale szybko!
Ej, oni nie wiedzieli, co się dzieje, nie wiedzieli, co się dzieje w ogóle.
Patrzcie to!
Zupa jeszcze raz, Lolo, zupa jeszcze raz.
Pyk! Patrzcie to! Jakie kombo wombo!
Co?
Patrzcie!
O kurde.
To jest koniec, to jest koniec!
Dobra. To jest koniec!
Ja nie mogę, nie?
No, najszybsza wygrana na świecie!
dwa zero.
Co to było?
Jakie łatwe!
Ej, ej.
Ej, ja po pierwszy raz nic nie zrobiłem.
<laughs> Ej, mam pięćset obrażeń! <laughs>
<laughs>
Nie, to jest genialne, jak my to wygraliśmy szybko.
Patrz, patrz, Lolo, jaki słaby, ile obrażeń mam.
Ej. No dobra, nie śmiej się, dawajcie zagraj ponownie i lecimy z kolejnymi wygranymi.
<laughs> Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Kolejna szansa na wygraną Bolo, Lolo i Deyv. Dobra, chłopaki.
Let's go, panowie, to jest nasze najlepsze trio w Brawl Stars.
Tak, ej, wiesz co?
A w ogóle zastanawialiście się, jakie będzie najlepsze zestawienie zadymiarzy do piłki nożnej? Czy właśnie na blisko, czy na daleko? Jakie będą najlepsze?
Mi się wydaje, że nieważne.
Na blisko, na blisko.
Patrzcie, co my robimy, no panowie.
Ej, dobra, szybko, Lolo, szybko, szybko, piłka.
Biegnę, biegnę, lewym skrzydłem, lewym skrzydłem!
Patrz,
On stoi.
Do środka!
leży, leży.
I strzelam! O nie!
Nie, przechwycił. Dobra,
Patrz, patrz, patrz.
Dawaj, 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 dawaj!
spokojnie.
Dawaj go!
Leży, leży, leży.
Dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Nice, dobrze.
Jest! Bolo!
Kurde, ale łatwo.
Let's go. Pięknie, panowie.
Ale że Bolo strzelił gola? To jest niemożliwe, nigdy nie wiedziałem o tym.
Widzieliście, jak ja strzeliłem, kurde, jak, jak Messi.
Ej! Ty, bo oni strzelą nam!
<laughs> O nie, brońcie.
Weź to.
O nie! Co to było?
Ja. Jak szybko straciliśmy w ogóle.
<laughs>
Dobra, dobra.
Stra strasznie nubskie to było, bardzo nubskie.
Dobra, spokojnie. Uważajcie, on używa
Kto ma piłę?
Co to jest, co to jest, co to jest?
ultimate'a.
O, unikłem!
Dobra. Dobra. Spoko.
Ej, piłka, piłka!
Nie!
Kurde,
Nice!
Mam!
zabij go, zabij go, zabij go.
Dobra, mam piłkę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj tu, podanie.
Podanie, podaję ci!
Pyk, dobra. Ja unikam.
Dawaj to, dawaj to, dawaj to,
Daj go
Dawajcie go, dawajcie go, bijcie
dawaj!
strzel, daj go strzel.
go. Dobrze? Ja idę dookoła, im strzelam z ulta.
Dobra, dobra.
Ja im strzelam z ulta, będzie gol.
Dobra, spoko, spoko, spoko.
Dobra, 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 dobra.
Ja ci pomagam.
Pyk!
Z tym. Blisko, blisko!
Nie!
Kurde, co ty zrobił?
Uciekam, uciekam.
No co, no chciałem strzelić gola!
Chłopaki, bo oni se podają.
Dobra, ja mam elkę, ja mam elkę, ja mam elkę.
Dawaj, dawaj tą erkę, dobrze.
Ale słaba, słaba elka.
Strzelaj w nich! Czekaj, żeby do mnie strzelili.
Dobra.
<laughs> Nie, ona zagra, ona zagra!
Ona zagra!
Kurde, pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie.
Panowie! Dobra, git panowie, git panowie.
Dobra, ma piłkę, ma piłkę, ma piłkę!
Leży.
Nice, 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 dobra.
Ej, kliknąłem elkę, co teraz?
Podaję, podaję! Nie tu!
Nie, źle to podałeś!
Ej!
Kliknąłem elkę, musiałem.
Dobra. Nie trafiłem z erki.
El Primo!
Dobra, no zabił mnie.
Załatwiłem dwóch!
Dobra, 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 jest jeden!
Strzelam!
Dobra, strzelaj, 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 strzelaj!
Strzelam! Gol!
Dobrze.
Jest!
Let's go!
Jakie to było super! Ej, patrzcie to! Pierwszy gol!
Pięknie panowie, pięknie panowie.
No. Dobra, a zobaczymy, jakie mieliśmy obrażenia.
Dobra. Odłożyłem.
Hmm.
A, Dave'o, carrying.
Ej, ale patrz to!
No widziałem, najwięcej miałem.
Ja miałem dziewięć eliminacji, więc nie wiem, czy takie carry.
Carry, carry, carry.
Dobra, chłopaki. Ej, dostałem rangę piętnastą już i dwadzieścia jakichś tych! Ale rzeczy zdobyłem.
piętnastą rangę masz, co?
Dobra, nie palcę.
Ej, mocna.
Tak, piętnastą rangę El Primo. Widzowie, zobaczcie, mogę odebrać za trzysta pięćdziesiąt pucharków, czterysta pięćdziesiąt jakiś tutaj. O, zobaczcie. Ej, odblokowałem nowego zadymiarza, patrzcie to, jakaś Jackie. Czołg, zadymiarz bardzo rzadki, fajna.
Ty! Mam tego samego lolo, patrz.
Ale nie, ty masz na pewno gorszego niż ja, bo mu... Ej, mogę wybrać zadymiarza, dobra chłopaki, pomóżcie mi. Colt czy Brock? Który?
Eee, Colt.
Dobra, wybieram Colta.
Colt.
Za darmo mam kolejnego zadymiarza, ale super, mega się cieszę. Ej chłopaki, teraz mam do wybrania albo Bu, albo Emyzy. Nie znam ani jednej, ani drugiej. Tego Bu kojarzę.
Bu!
To jest taki orzeł.
Bu!
Kurde, nie wiem.
Tak, dawaj Bu.
A, a wiesz co, mi się trochę nie, ko- nie dobrze kojarzy Bu, bo ma początek jak Bo, jak Bolo.
A to będzie ze mną.
No dobra.
Kurde!
Nie no, on jest genialny, to jest dobra postać.
Weź mnie nie denerwuj.
Dobra, wybieram go! Ej, zobaczcie, za to, że zdobyłem jakąś rangę na El Primo, mogę odebrać za darmo siedemset pięćdziesiąt monet. Fajnie, przyda się. I mogę mu kupić jakiś gadżet, zobaczcie to! Yy, wzmocnienia suplesu albo pas asteroid. Ej, Dave'o, co jest lepsze, pas asteroid czy wzmocnienie suplesu w gadżetach?
Poczekaj, bo ja nie wiem w ogóle o czym ty mówisz, jakie gadżety, człowieku, ja takich opcji nie mam.
Jak masz postać, jak masz postać, to możesz do postaci dokupić jakieś takie, wiesz, skille czy coś takiego.
A, musisz przeczytać, bo każda postać ma swoje unikalne, nie wiem jakie ma El Primo.
Dobra, to ja przeczytam tak. El Primo chwyta najbliższego przeciwnika w zasięgu i przerzuca go przez swoje potężne barki, to jest fajne. Albo El Primo wzywa mały, me, mały meteoryt, który uderza w najbliższego gracza. Ej, to jest fajne chyba, bo...
Meteoryt dawaj, meteoryt.
Tak, dobra, biorę to. I mam! Dobra, super, musimy to przetestować teraz.
Dobra, panowie, jak teraz nie wygramy, to jest koniec.
To co?
To
Nie no, jak to jest
Dobra.
jest koniec.
koniec? My jesteśmy dobrzy w tą grę, przecież ile mamy? Dwie wygrane już chyba.
Ja muszę pucharki wbijać, pomóżcie mi.
A, to dobra.
Dawajcie, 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 czekajcie.
Piłę dawaj.
Iś, iś.
Oj!
Dobra, uwaga. Iś,
Jestem
Czekajcie, testuję
iś.
zepsuty.
też meteorytów!
Biorę futbolówkę.
O nie, e,
Kurde, goni mnie
Kurde, co oni zrobią?
nie mam w ogóle życia, ja jestem najgorszy teraz w tej grze, naprawdę.
kruk.
Ej, padłem!
Pomóż mi!
Co to było?
Dobra, ładuję ich.
Kurde!
Ej, mam stuna!
Wykop to, wykop to!
Stuna miałem!
Ej, o nie!
Szybko,
Stary, oni są
Nie!
szybko, szybko, szybko!
dobrzy!
Ej, to są noby, patrzcie, oni nie umieją strzelać gola. Dawajcie, brońcie.
Dawaj, dawaj!
No właśnie oni nie są nobami!
Kurde!
Oni są jakieś mega
Nie!
Ty jesteś no!
dobrzy!
O nie, panowie, co to było? Jak?
Dobra,
Czemu?
Co to w ogóle...
to trzeba powoli.
O kurde.
Zobacz to, widzisz?
Ale kombos, no to panowie leżymy i kwiczymy chyba.
No to koniec!
Biorę
Chyba koniec.
Nie, nice, dawaj.
piłę!
Dobra, podaj, po, podaj.
Podaję wam! Podaję!
O kurde, lecę z boku. Lecę z boku.
Dawaj, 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 dawaj!
Kurde.
Kurde!
Dobrze?
Zabił mnie, zabił mnie.
Dobra, dobra, dobra!
Dobrze?
Sam jestem!
Ładujesz.
O nie, o nie, o nie!
Na spokojnie strzelasz.
Czekaj, podam se.
Idę, idę, idę. Idziemy, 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 idziemy.
Eee!
Dobra, biorę piłkę, biorę
Dobra.
Padłem!
piłkę.
Zero H P mają!
No kurde,
Znaczy jeden ma zero.
Kurde.
przystali się do mnie.
Jak to przystali się do ciebie?
Dobra, zabiłem trzech!
O kurde.
Zabiłem trzech!
Co?
Ty byś zabił
Zabiłem trzech!
A to
wszystkich.
Strzelam gola, strzelam gola, sam zabiłem. Nie, let's
Jest!
O kurde.
go!
Ale ty jesteś dobry tym Frankensteinem!
Nice!
Co jest?
Nieprawda, przyszedł na gotowe.
Dawajcie, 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 lecimy.
Dobra, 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 dobra.
Pyk, zabity.
Pyk!
Mam, mam go!
Lecimy szybko!
Mam piłkę.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Patrzcie, mam go!
Ej, podaję,
O kurde.
Za, zabij go.
podaję do przodu!
Dobra.
Skok, kurde!
Nie, padłem! On mi piłkę zabrał!
Nie, do tyłu podałeś. Dobra, spokojnie.
Dobra, ja, ja do was lecę z Erką.
To jest koniec, to jest koniec.
Nie, utknąłem, kurde. Dobra.
Wiesz?
Gdzie jesteś? Czekaj, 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 czekaj.
Nie, nie.
Obijam.
Mam loła, mam loła, uwaga.
A gdzie jest piłka? Tam jest piłka! Skaczę na...
Kurde.
Nie, słuchaj, źle skoczyłem!
U góry jest piłka. O!
O nie!
Dobra, mam piłkę, mam piłkę, mam piłkę, nice!
Ej, dawaj, masz piłkę, super, super.
Szybko, do, do, do przodu, do przodu. Wyrzuć to.
Czekaj, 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 szybko, szybko, szybko!
Kurde, dawaj.
Zginiesz. Leży.
On ma mało H P, no nie!
Strzelam!
Kurde, on ma H P.
Nie.
Czekam na was.
trzydzieści sekund mamy!
Nie!
trzydzieści sekund, chłopaki!
Nie! Dawajcie, oni mają tak mało.
Eee. No właśnie, no co to jest?
Czekam na was, czekam na was.
Ej, tam jest, tam
Kurde.
O nie, Bolo zginął.
dwóch, dwóch, patrz to!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pu, pu, pu.
O kurde, no, co się zrobił?
Dobra, blokuję, blokuję, blokuję to.
Piłkę mam!
Zabij go, zabij go, zabij go.
Wybiłem! Chłopaki!
Dobra.
Nie!
Spokojnie, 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 jest wybita.
Trzy sekundy.
Pas, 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 pas. Bierz piłkę.
Dobra, patrz to. Dawaj mi to.
siedem sekund!
Strzelam.
Strzelaj ostatni strzał!
Będę strzelał, panowie, będę strzelał!
Strzelaj, strzelaj.
Strzelaj!
Nie, nie trafiłem!
No nie, dogrywka!
Kurde.
Dogrywka! Dogrywka! Kto strzeli, to wygrywa!
Chyba koniec.
Kto strzeli, to wygrywa!
Trzy, dwa.
Ej, a czemu nagle tu jest, jest tak was mało? Ej, co jest, padłem?
Właśnie. Jak ich jest dużo.
O, no i koniec, panowie, co to było?
O nie!
Ich było więcej.
A mi się zdaje, że oni oszukali w tej grze. I oni zrobili jakieś dziwne tutaj cheaty mają.
No.
No dobra, no.
Bolo, co to za obrażenia?
Oni się rozmnożyli. Co to ma być?
Bolo! Jeden kill i trzynaście tysięcy obrażeń.
Chyba.
Co to naprawdę? Mu... Aaaa.
A głupku, bo, bo ty zapłaciłeś i masz lepsze postacie.
Nieprawda, ja jeszcze nie kupiłem karnetu.
Weź, nie denerwuj.
Ej, zobaczcie, mogę zobaczyć za siódmy poziom mojego karnetu. Co to jest? Jakieś ulepszenia? Ej, to sobie wezmę, zawsze za darmo warto coś takiego odbierać. Dostałem punkty mocy dla dowolnego zadymiarza. Fajnie, podoba mi się to. Dostałem dziesięć gemów. Dostałem e, jakieś ulepszenia, to sobie szybko zbiorę. Błysko, błyskotki dostałem. Dostałem tysiąc punktów mocy, to jest super, fajne. Ej, ile mam w ogóle tych rzeczy do odebrania, patrzcie to! Co chwilę coś odbieram.
Jakieś darmowe rzeczy, co jest?
Dobra, nie chwal się.
Lolo, dawaj gramy, mi się chce grać!
Ale ja dostałem tyle rzeczy, że, że nigdy tyle na oczy nie widziałem.
Dawaj gramy, gramy!
Dobra, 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 gramy, sorry chłopaki, już, już wbijam, gramy, gramy.
Gotowość!
<laughs> Dobra, teraz nasz mecz, to jest nasz mecz.
Let's go.
Patrzcie, tam jest trzech jakiś.
Okej, zadyma. Fokus, panowie, teraz musimy to wygrać.
Ej! My mamy dwa razy więcej życia niż oni.
Ej, oni mają Ronaldo. Nie
Nie, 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 żadnego
Co?
mamy szans.
Ronaldo.
Nie mają chyba.
Nie mamy szans. Mają, bo się tak nazywa typ.
Ej, faktycznie, ty ma na nim nick Ronaldo.
Nie, to nie jest Ronaldo! Padam, no co to ja zrobiłem?
To jest Ronaldo.
O, dobra, dobra, mam jednego.
Ale zagrałem mega kupę, ale spoko, zaraz się odbiję, zaraz idę i ja to wygram.
Wy,
Nie!
wy, wypszlukali się ze wszystkiego.
Ej, uwaga, piłka, piłka, piłka!
<laughs> Kurde, dawajcie, na prawo są, na prawo, na dole.
Dobra, dawaj go. On jest sam, on jest sam.
Ła, ale dostałem.
Dobra, on ma jakąś lepszą postać, no.
Bo on podał, on podał!
O, człowieku, ale dostałem. Nice.
On jaką, on ma
Mamy Primo
Dobrze?
postać dobrą.
Mimo!
Piłka, piłka, szybko.
Dawaj. Nice, strzelaj.
Strzelaj.
Strzeliłem!
Dobrze.
Mamy gola!
Dobrze.
Jest jeden zero.
Super! Jeszcze jeden gol i mamy wygraną.
Teraz do przodu.
Dobra, do przodu lecimy. Będzie łatwo.
O
O
No kurde.
kurde, co oni zrobili?
kurde, co to zrobili? Erki puścili wszyscy.
Patrz. Same ulty.
Nie, jak on to dobrze zagrał.
Strzelają? Ronaldo nam strzelił gola!
Ej, ten Ronaldo jest O P.
Ronaldo.
Ej, Ronaldo jest O P.
O nie, ja mu wyślę mu, wyślę mu złą emotkę.
Dobra, ja, ja będę Messi.
Nie, to chyba on nic nie pomoże. Oj.
Jak to nie? Wysłałem mu złą emotkę.
Zabij go.
Dobra, załatwiłem dwóch. I teraz tak.
Dobra, u mnie jest jeden, u mnie jest jeden. To dawajcie szybko.
Dobra, trzymaj go. Trzymaj go, kurde.
Szybko, bo ja mam jakieś lagi. O nie, Erkę we mnie rzucił.
Pyk! Nie, przechwycił to.
Aj, poda...
Czekaj.
No, jestem trzech. Piłka do prawej strony.
Leci, leci.
Nie, dostał, ale mało ma, Bolo, dawaj. Załatwisz go.
Pas, pas, pas.
Dawaj, Bolo, no co ty?
Dobra.
Dawaj, nice.
I broń, broń, broń! Piłkę mam.
Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie teraz.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Dobra, masz Dave'a, masz Dave'a piłkę. O nie, wybiła się.
Nie, to nie tak. Dobra. Aj.
Bolo, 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 bolo. Mam go.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ronaldo!
Czekajcie, muszę się uleczyć.
Ronaldo, bando!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dawaj, gola, gola, szybko piłkę.
Padłem, padłem, padłem!
Kurde.
Kurde. Ja nie wierzę, panowie,
Co, wszyscy?
Byliśmy tak blisko.
jak my to... Jak my to lamimy? Nie możemy tak.
O nie, ja teraz muszę tutaj, ja muszę teraz siedzieć tu. A!
Pra, prawie nam się udało, dawajcie.
Dobra.
Teraz.
No i padłem znowu, no nie, i oni teraz są mocniejsi.
Wielki, wielki. Robisz to.
Dobra, robię to, robię to, robię to, robię to, robię to.
Da, zabił.
Trzymam kciuki! trzydzieści sekund.
Pyk!
I co?
Tak,
Jest dobrze.
Jest!
let's go!
Co? Wygraliśmy, brawo!
Let's go!
Jesteśmy najlepsi w to!
Jest! Strzelone, strzelone!
Dobra, łatwo.
Dobra, ile obrażeń? Ej, dobra, Bolo, nie masz tak dużo mniej niż ja.
Kurde. Znowu się chcę śmiać, przestań.
Ej, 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 patrzcie to, patrzcie w to! Viola ile ma obrażeń!
Nie, to są jakieś tryhardy, naprawdę.
siedemdziesiąt sześć tysięcy, a ten Ren ma sześćdziesiąt tysięcy. Oni mają przecież tyle, tyle godzin w tej grze, to jest szok.
Dobra. A my graliśmy na Ronaldo, to co? Wy powinniście się cieszyć.
No, my załatwiliśmy Ronaldo, pamiętajcie o tym.
<laughs> No niby tak, no Ronaldo jest dobry. Dobra chłopaki, lecimy! Teraz będzie to jest nasza ostatnia wygrana. Teraz jest pora. Cristiano Ronaldo w tym przeciwnym teamie, widzicie to? Znowu!
Ej, znowu kurde.
Znowu?
Ale to
<laughs> Gdzie to
Ja
jest jakiś
jest?
nie...
inny! Ej, on, on jest, ty, on jest prosem, on jest z jakiejś drużynie sportowej.
Ej, czemu my cały czas gramy na Ronaldo?
Widziałeś, że to było Navi?
Co ty mówisz?
Tak, tak, oni, oni są jakieś O P. O, dobra.
Dobra, bocy, bocy, bas, bocy.
Ty my gramy chyba na jakiegoś proplayera!
Da, patrzcie na to, patrzcie na to!
Sowy są, sowy są.
Gol! No nie, Bolo, ty żeś mi to zepsuł!
Meteoryt puściłem!
Kurde! Co ci zepsułem?
Zepsułeś to,
Nic ci nie zepsułem.
Dobra, tam jest piłka.
zepsułeś to, Bolo, zablokowałeś strzał!
Kurde. Ale zepsułeś.
To ty zepsułeś.
Ej, on tu przyszedł do mnie! On jest dobry, co?
Ej, bo plecy, głupki!
No panowie, nie
Nie, oni...
Boże.
mogę, panowie!
Ale oni są jakimiś prosami, czy ty widzisz, co oni robią?
Co to było?
No patrzcie, ja ich prawie zabiłem wszystkich.
A, ty zabiłeś!
No nie, to jest niemożliwe, nie?
Dobrze?
Naprawdę, oni są nie, niemożliwi! No i padłem!
Patrz.
Nie! Oni, moim zdaniem, oni grają w tą grę dniami i nocami.
Kurde, no nie mogę go zabić!
Ja nie widzę innej możliwości.
Nie, no panowie.
To jest najtrudniejsza gra, w jaką graliśmy, nie?
Nie, no to... To jest dwa
Teraz.
Ej, ale faktycznie oni są, oni są dobrzy jednak.
zero, to jest dwa zero w minutę, nie?
Naprawdę, ci są mega prosy.
<laughs> Nie, tu będzie... Oj, uważajcie na niego tylko.
No nie, Cristiano
No co
On jest akurat jeszcze
Ronaldo mnie
za bot!
łatwy.
pokonał! Co to ma być?
O!
Nie da się grać!
Nie, jest...
No nie,
Leci
A nie,
nie, nie,
piłka!
nie strzelili nam!
nie.
Leci piłka!
Piłka!
Kurde, dawaj, wybij go!
Wybijam! Nie, to nie!
Nie!
Nie, proszę!
<laughs> No i go!
Ja nie mogę!
Nie! O nie.
Co to było?
Bez sensu.
No niestety, chłopaki, ale Cristiano Ronaldo był od nas dzisiaj lepszy.